Cześć, nazywam się Ela, studiuję na B L C U. Skupiam się na badaniach nad klasycznymi tekstami chińskimi. Mam nadzieję, że Polska i Chiny będą ciągle rozwijać się w przyjaznej atmosferze i mam nadzieję, że nasze stosunki będą coraz lepsze. Dziękuję.
Jestem Ewa, studiuję na B L C U na kierunku język chiński i literatura. W przyszłości chciałabym zostać tłumaczką i bardziej zbliżyć nasze kultury ze sobą.
Dzień dobry wszystkim, nazywam się Jan Żywczok. Jestem studentem na studiach doktoranckich Uniwersytetu Języka i Kultury w Pekinie na tłumaczeniu. Chciałbym wszystkim życzyć wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się obchodów nawiązania stosunków między Polską a Chinami i mam nadzieję, że nasze stosunki ludzi na każdym poziomie społeczeństwa będą coraz lepsze, coraz bliższe. Jak bracia z różnych matek będziemy szli ku lepszej przyszłości.
Tak, siedemdziesiąta piąta rocznica to już jest y, rzeczywiście znaczący okres we współpracy naszej. Teraz jest dużo lepszy moment na budowanie tej więzi między Polską a Chinami. Jest dużo większa otwartość ze strony Chin. To daje ogromny potencjał współpracy. My nie mówimy tylko o współpracy między Polską a Chinami na terenie Chin, ale również w Polsce.
Święta Narodowe w Chinach są świetną okazją do podróżowania i serdecznie zachęcam wszystkich, żeby przyjechali i zapoznali się lepiej z krajem, ludźmi oraz kulturą.